Siema, z tej strony Jeż Wformie, a.k.a. Zieliusz. Tomek, dzięki za nominację HomeFit 3D, polecam serdecznie. A teraz lecimy z moją szesnastką, tak? <clears throat> To się dzieje naprawdę. Trzymajcie się mocno. <clears throat> Ironia losu 2020, gra nam na nosie. Hashtag orkiestra, wciąż jest tak, wciąż jest strach, wciąż eminencja. Kończy się kadencja, a sytuacja bez zmian w tych wersach na streaming. Prawda nowa, ludzie, wpłacajcie hajs na służbę zdrowia i niech pamiętają o tym przyszłe pokolenia, jak łatwo manipulować tłumem. Pandemia, sytuacja pokazała, jak system działa, że ludzie kochają słuchać o złych sprawach. Ta wiedza to pasza dla bydła, nie czaisz, bo jesteś ogłupiony tymi informacjami. Ciekawe, kto zapłaci twoje rachunki, podatki. Każą ci zostać w domu, nie wychodzić z klatki. Pewnie te szesnastki są inwigilowane i nie zapominajcie o zasłanianiu kamer. Okej, to była moja szesnastka. Przy okazji chciałbym nominować Astiko Pretekst Rap, Wodzian, Mesali, PL, czyli Przemo i Gieras. Czekam na wasze zwrotki, zobaczymy. Trzymajcie się ciepło, nie dajcie się omamić. Pozdro.